Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku. Tym razem do wymiany mamy dwa kociołki. Kaskada kotłów na pelet. Kociołki już stare, wysłużone. Grandola osiemdziesiąt kilowatów. Takie dwa maleństwa. Tak. Do zbudowania od nowa przyłącza. Wszystkie, to wszystko będzie tutaj do przeróbki. Wszystkie te wynalazki. Musimy podłączyć nowocześnie. Instalacja jest poprzez wymiennik ciepła podłączona, czyli kotły pracują w układzie otwartym, natomiast cała instalacja pracuje w układzie zamkniętym. Tak, pompki zostają, są bardzo dobre. One nam zostaną tu na zawsze. <laughs> Tak jest. A co jeszcze? Coś ciekawego. Instalacja perfekcyjnie wykonana. Ile lat temu?
dwadzieścia?
dwadzieścia. O kurde, myślałem, że piętnaście. Jak dwadzieścia lat temu to szacun. Zobaczcie, na jakim materiale wykonane. Na rechał. Kolektor. Naprawdę solidna robota. Nie, Andrzeju? Ile takich kotłowni widziałeś? Dwudziestoletnich.
Dwudziestoletnich, no tak policzę, to jedną.
<laughs> No i zobaczcie, na osprzęcie Siemensa dwadzieścia lat to już pracuje. Naprawdę wysoki standard. To należy pochwalić. No i co? Musimy wstawić tu jeszcze filtr cząstek stałych. Wstawimy tu Fernoxa T F jeden e, Sigma, tak, jak się nie mylę. Ale to zaraz do tego dojdziemy. Już tam chłopaki zaczęli trochę rozkręcać, że zrobiło się to już pusto. Dobra, bierzmy się do pracy, bo <laughs> czas leci, a produkcja stoi.
Jeszcze pani?
Klucz już mnie świerzbi, kurde, żeby go użyć. <laughs> A tu zobaczcie, co się działo z palnikami. Zobaczcie. Już, już mają dosyć. To już były ostatnie chwile tych kociołków. Dlatego wyjeżdżają i będą nowe kociołki.
Warto zwrócić uwagę, że jednak one przeciekły.
Już przeciekają kociołki?
Tak, właściwie w tym tygodniu wszystkie, jeden i drugi się zbuntował.
Tak.
Dowiedział się, że się wymienia.
No, odmówiły posłuszeństwo. A co w zamian za to będzie?
Metal.
Metal-Fach. Ale to za chwilę. Ciąg dalszy zabawy. Teraz trzeba rozgryźć kabelki. Co tak naprawdę steruje tą automatyką? Bo mamy dwa kotły w kaskadzie i mamy automatykę Siemensa. Skąd ona wie, że jest energia do dyspozycji? A stąd, moi drodzy, że ten kabelek, to jest termostat, ten kabelek był podłączony tutaj do pomp obiegowych. Te dwie pompy były tutaj jako pompa zasobnika i jako pompa centralnego ogrzewania. Jeśli dało to zasilanie, to automatyka wiedziała, że jest tutaj jakiś prąd, do, przepraszam, jest, że jest tu energia do dyspozycji. Dodatkowo do rozłączenia kotła jest kabelek do termostatu wpięty i tyle. Można było ten kociołek wyłączyć. A to, moi drodzy, zobaczcie, o, zrobiło się pusto.
Nie ma nic. Jeszcze będzie bardziej pusto. Musimy wywalić te pompy, które tu są. I zrobić to inaczej. Zaraz kociołki wyjadą z tego stąd. Także jeszcze nas troszkę roboty czeka. Nie jest to tak łatwo. Zwłaszcza z tym, że trzeba te wszystkie kabelki ogarnąć. Bo najlepiej zostawić automatykę, która tutaj jest. Chodzi o to, że klienci już znają jej obsługę od dwudziestu lat. Nie będziemy tutaj robić na nowo, uczyć obsługi, bo po co? Mają dobrą automatykę, niech zostanie. Wystarczy się po prostu do tego dostosować, do tych kabelków. Tak, panie majster. Bierzemy się za kociołki. <laughs> Pójdzie? Pójdzie.
Ludzie, no wyjeżdżamy z tym, no.
Dobra, jeszcze chwilę i sam spadnie. No i proszę, moi drodzy, już się kociołków pozbyliśmy. Stoją dwa klamoty. <laughs> Bardzo ciężkie. Ktoś to będzie wycinał tutaj na kawałki. No, moi drodzy, mamy teraz możliwość się pobawić. Musimy to podłączyć wszystko z od nowa, zbudować to z ochroną powrotu, wyczyścić wymiennik ciepła, bo na bank jest brudny. To widać po rurociągach, jakie wycięliśmy. Także będzie co robić. Tak, panie Andrzejku? Będzie co robić.
Nie ma takiej kotłowni, której byśmy nie zrobili.
Nie ma, nie ma. No i tak, moi drodzy, musimy się podłączyć do wymiennika ciepła, żeby go wyczyścić chemicznie, dlatego że, o, takie cuda są w kształtkach.
Tylko, że wiadomo, kurde, ja teraz odwołałem, myślałem, że
A niestety rura jedna nam zgniła całkiem. O, zobaczcie.
aby...
Tak to wygląda. Także czyszczenie wymiennika ciepła przed montażem obowiązkowe. Tak, jakby tego wszystkiego było mało, <laughs> to mamy do poprawki jeszcze instalację solarną. O, tak sobie cieknie. Ale co mogę o niej powiedzieć? Wymaga poprawki. Tak, moi drodzy, niech mi ktoś powie, że lepiej zamontować kocioł na pelet. <laughs> Spójrzcie na to. To musimy wytargać to, co jest stare. I tym samym włożyć nowe kotły do środka. Wiecie, ile to jest roboty? Ile utrudnień, żeby kilkaset kilogramowy kocioł wcisnąć? <laughs> Pompę ciepła jest o wiele łatwiej zamontować. A tutaj kupa złomu wyjechała.
I następne zaraz przyjadą, będą to dźwigiem wkładać. Takie utrudnienia. To są koszty, naprawdę. Wcale pompy ciepła nie są droższe. Spójrzcie, moi drodzy, ile to zachodu, żeby włożyć kotły na pelet. Mówiłem, że nie będzie łatwo. Kupa z tym roboty. Idziemy na drugą stronę. No i pierwszy wyjeżdża. Pa, pa. O. Trudniej będzie z nowymi. Stoją już nowiutkie. Musieliśmy je rozebrać na drobne, po to, żeby dało się to włożyć. O, proszę bardzo. Jaka akcja. Skromnie żurawik rozłożony. No i widzicie, moi drodzy, taka akcja. Dwa razy po pięćdziesiąt kilowatów czeka. Z tamtymi będzie trudniej. Te mimo tego, że były mocniejsze, teoretycznie, to były mniejsze. Te są niby słabsze, a gabarytowo znacznie większe. Proszę, teraz wjeżdża nowy kocioł. Stare już wyjechały. I tyle roboty, moi drodzy, jest przy kotłach na pelet. Tak wygląda bez cały rozkręcony.
My go musimy dać bardziej do pana, żeby później go obrócić.
Proszę bardzo. Opuszczamy. No nie jest takie proste, moi drodzy. To jest jeszcze rynna, która nam przeszkadza. Trzeba się nieźle postarać, żeby to włożyć, czegoś nie uszkodzić tutaj.
Czy my go jeszcze bardziej dajemy tu do drzwi?
Andrzej przez radio komunikuje się z dźwigiem.
Halo? Czy go tu dajemy bardziej jeszcze, czy nie?
Chyba nie.
I opuszczamy piętro niżej.
Tam, tam były
No niestety, moi drodzy, jest dużo pracy. Naprawdę bardzo dużo pracy przy tym. Przy wszystkich przygotowaniach, wniesieniu. Czystą przyjemnością będzie już podłączenie tego wszystkiego, ale to za chwilę. Proszę, wjeżdża drugi.
Tak.
Musimy kocioł obrócić jeszcze i ustawić na tych belkach. Nie jest to łatwa operacja. Proszę bardzo, wjechał stoliczek, będzie zabawa. <laughs> Nie, panie kierownik?
Tak jest. Nie ma zabawy.
Są kociołki już na swoim miejscu. Nie było czasu, żeby wam pokazać, jak to wciągamy, <laughs> bo naprawdę nie było lekko. Ale z...
Tajemnica służbowa.
tak, wysiłek był, troszkę sprzętu leży do zamontowania. Okazało się, że naczynie zostało uszkodzone. Tak, nie trzyma membrana, więc wyjeżdża. No i co? Bierzmy się do pracy, bo czas leci, a produkcja stoi.
Będzie się dzisiaj czym bawić. Średnica pięćdziesiąt cztery milimetry. Hałasować. No, to spójrzcie sobie. Już mamy tu połączone rurociągi do kotła, do odpowietrzenia kotła. A ty czego mi tu mrugasz? Dobra, wyłączymy go. Tu mamy rury do krótkiego obiegu. Mamy zawór ochrony powrotu, będzie sterowany siłownikiem. Pompa obiegowa, zawór zwrotny i nam wraca wszystko do kotła. I zasilaniem, zasilaniem powędruje sobie tutaj do wymiennika. I z wymiennika powrotem połączymy go do trójniczka. Także powroty mamy wspólne z dwóch obiegów. I tak to wszystko zmontowaliśmy. Moi drodzy, o, może uda mi się to jakoś pokazać. Tak. Uważam, że teraz będzie troszkę więcej miejsca za kotłami do serwisu niż było wcześniej. Ale to zawsze tak jest, że są inne wymagania, inne pomysły. Każdy instalator zrobi inaczej. Nie, panie kierowniku?
No nie inaczej, nie inaczej.
Nie inaczej. Tak, i tak sobie kręcimy. Wymiennik został wyczyszczony chemicznie, ponieważ po latach już tam było grubo osadu. Teraz jest czyściutki, aż miło popatrzeć. Dobra. O, tu mamy takie koszyczki, ale to Wam później pokażę. Do zbierania popiołu. Tak, kociołki jeszcze wymagają poskręcania. Ale już tam się tu, moi drodzy, fajnie klaruje wszystko. Z tej perspektywy widać już całą kotłownię. Także powolutku, powolutku zbliżamy się do końca. Najciekawsze będzie odpalenie tego wszystkiego. No i tą automatykę połączymy z tymi kotłami. A zobaczcie, jak tu się ktoś napracował, bo to jest naprawdę majstersztyk. To nie jest tylko kilka przełączniczków, spójrzcie na to. To jest cała automatyka. Wszystko oparte na stycznikach, przekaźnikach. I sterują te trzy układy pogodowe. Proszę bardzo. I cała tablica na zugach. Super. Także klient jest przyzwyczajony do tej tablicy i to zostaje. Nie będziemy tego przerabiać. Tak jak było sterowane termostatem zasobnik użyt- wody użytkowej, tak samo pozostaje to sterowanie. Kotły będą odpalane zero-jedynkowo. Uruchomiony kocioł grzeje, podaje ciepło do kolektora, z kolektora jest rozdysponowane. Nagramy coś jeszcze przed wyjściem.
Tak, już nagrywamy.
Tak, nagrywamy, Andrzej. Ogarnęliśmy sobie automatykę, bo cała była po włosku. A tu u nas mama mia, nikt nie zna włoskiego. Także świeże naklejki po polsku. Okazało się, że uszkodzony mamy zegar od cyrkulacji. Wyszło na jaw. Także kociołki mamy opisane już. Kocioł jeden, kocioł dwa.
Tak, żeby w automatyce ustawiając kocioł numer dwa pracował kocioł numer dwa. Wszystko nam się musi zgadzać według tej automatyki. Ale zaczęliśmy sobie już izolować instalację. Moi drodzy, tak. Od razu w izolacji wygląda lepiej. Nie będzie nam to grzało całej kotłowni. Przede wszystkim. No i zaczęliśmy bawić się już kabelkami. Tak, automatyka, e, która tam jest zbudowana, daje nam zasilanie do kotła, e, pompę obiegową z kotła. Kiedy sterownik kotła załączy pompę obiegową, ta załącza styczniki w tablicy, daje informację do automatyki, że mamy już ciepło. I oczywiście trzeci przewód jest to termostat, który rozłączy kocioł. On służy do włączania i wyłączania kotła. Taka automatyka. Teraz zostały nam pompki. Kiedyś były tutaj podwójne pompy, tak jak tam. Moi drodzy, to są podwójne i możemy włączyć raz jedną, raz drugą pompę. Tutaj była kiedyś taka sama sytuacja, ale ktoś te pompy wymienił. Prawdopodobnie się uszkodziły. No i wstawili pompy pojedyncze, więc mamy o jeden przewód więcej. Na tablicy musimy odznaczyć, zabezpieczyć ten przewód, żeby go nikt nie włączył dodatkowego zasilania. Także tak, wymiennik wyczyszczony, dodatkowy zawór spustowy, żeby czasami te brudy z dolnej części instalacji zrzucić. No i co? Zostanie nam do zamontowania jeszcze filtr Fernoxa i uruchomienie kominy do podłączenia. Także to wszystko już jest.
Fajnie było, będziecie
Najpierw ogarniemy sobie kabelki, a później sobie podłączymy kominy i odpalamy.
jak tam będziemy gotować.
Także dziś kończymy pracę, jutro bierzemy się za filtr i uruchomienie kotłowni. No i przyjechał w końcu długo wyczekiwany filtr Fernox Delta T F jeden. Zaraz zobaczycie, co to jest za bydle. Ale coś musi chronić naszą instalację, nie? Panie kierowniku? Musi, musi.
Zobaczymy, zobaczymy, co oni tam nam przysłali.
Cierpliwości. Spójrzcie, co tu jest. Potężny filtr i do tego dwa zawory ze śrubunkami dwucalowe. Co tu jest jeszcze? Odpowietrznik. Nawet odpowietrznik, żeby filtr lepiej pracował. No, dobra, to Wam pokażę, jak wyjmę to wszystko. Instrukcja jest nawet po polsku. Bardzo dobrze. Śruby do podparcia.
No i proszę, jest zamontowany Delta Filter T F jeden Mega Filtr. Ach, moi drodzy, mamy. O, jest magnes. Jeszcze założymy tu odpowietrznik automatyczny, żeby nam się filtr szybko odpowietrzył, żeby się tam powietrze nie gromadziło. Można go zrobić ręcznie, ale po co? Filtr jest, yy, odpowietrznik jest w zestawie, więc go zamontujemy. Nie ma co tu oszczędzać. Dobra. O, a tu zobaczcie, co się działo w układzie otwartym. Przy układzie zamkniętym, za wymiennikiem ciepła, już tego problemu nie ma. Natomiast takie cuda dzieją się przy układach otwartych. No niestety, kocioł nadal pozostaje w układzie otwartym w tej konfiguracji. No ale dobra, wystarczy uzdatnić wodę, raz na jakiś czas przepłukać i będzie git. Spójrzcie, a tak wygląda <laughs> rura w układzie zamkniętym. Widzieliście wcześniej korek, który był w układzie otwartym, jak zarośnięty. No tu proszę, układ zamknięty. I nic się nie dzieje po dwudziestu latach pracy. Czyli warto robić układy zamknięte. No, już moi drodzy, ostatnie szlify. O, tego wam nie pokazałem. <laughs> Walizeczki jak dla podróżnych. Zobaczcie, pyk, rączka. Tu zbiera się popiół. Super sprawa. No, filterek zamontowany, już pracuje wszystko. Pompy już uruchomiliśmy, wszystkie sprawdzone. Kociołki podłączone, automatyka też. Andrzej już to ostatnie szlify w automatyce robi.
Ta pod, pod szoła leci.
Tak. <laughs> Kociołki opisane. Tu już sobie pracuje kociołek. Moi drodzy, już mamy ustawione wszystko. Temperatura za mieszaczem. Znaczy za mieszaczem. Czujniki są za wymiennikiem ciepła. Moi drodzy, na tym, co biegnie na instalację. Jeśli robimy z wymiennikiem, to nie dajemy czujnika za mieszaczem bezpośrednio, tylko już za wymiennikiem ciepła. Ta temperatura nas interesuje. Tak, wstawiliśmy też tutaj grzałeczkę do bojlera. Jest straszny to bałagan, bo rozlewało się z tych starych instalacji. Ale spokojnie, to będzie jeszcze ogarnięte. E, tak, wyszło, że zegarek jest walnięty. Cyrkulacja pracuje tylko w trybie ręcznym, ale tym się już zajmą elektrycy. O, nam się już woda grzeje ładnie. Wszystko działa, termostat też, zobaczcie. Jest tutaj termostacik. I klik, pompa wyłączona, jest, pompa działa. Już mamy prawie nagrzany bojler.
Rozpalamy go czy nie?
Tak, rozpalamy, no musimy przetestować wszystkie zawory, wszystkie ustawienia i tyle, zanim stąd wyjedziemy. No i drugi kociołek będzie uruchomiony. Tak, moi drodzy, prace dobiegły końca. Czas się zwijać do domu. Kotłownia już działa. Kaskada dwa razy pięćdziesiąt kilowatów zrobiona. Także możemy się zwijać. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Cieszę się, że dotrwaliście do końca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.